Jack London, John Barleycorn. Nie zapomnij zostawić subskrypcji, aby być na bieżąco. Rozdział 32. Gdy Snark wypłynął w długą podróż z San Francisco, na pokładzie nie było alkoholu. Względnie nikt z nas nie zauważył, czy trunki jakie były, nie myśląc o nich przez długie miesiące. Żeglowanie na suchym statku było złośliwością, którą popełniłem z premedytacją, płatając figla Johnowi Barleycorn. Dowód, że niezupełnie puszczałem mimo uszu owych leciutkich ostrzeżeń, docierających do mej świadomości. Oczywiście stwarzałem sobie pozory, usprawiedliwiając się niejako przed Johnem Barleycorn. Czyniłem to metodą naukową, mówiąc sobie, że będę pił tylko w portach. Organizm mój w czasie suchych okresów żeglugi odczyści się od alkoholu, którym nasiąknął, także przybywszy do portu, będę mógł tem dokumentniej rozkoszować się Johnem Barleycorn. Podrażnienie jego będzie bardziej ostre, a podniecenie mocniejsze i rozkoszniejsze. Drogę między San Francisco a Honolulu odbyliśmy w 27 dniach. Pierwszy dzień upłynął, a myśl o piciu nie trapiła mnie wcale. Wzmiankuję o tem dla wykazania, jak dalece jestem organicznie niealkoholikiem. Czasami, co prawda, w czasie przejazdu marzyłem o zbliżających się rozkosznych śniadaniach i ucztach na Hawaj. Byłem tam już nieraz przedtem. Rozkoszując się naturalnie już teraz przed smakiem trunków poprzedzających owe uczty. Nie myślałem o tych trunkach z pożądaniem lub zniecierpliwieniem, bym aż miał pragnąć przyspieszenia podróży. Myślałem po prostu o owej miłej, rozkosznej atmosferze panującej przy stole. W ten sposób przekonałem się raz jeszcze ku memu zadowoleniu, iż jestem panem Johna Barleycorn. Mogłem bowiem zażywać trunków, kiedy chciałem. Tak samo wstrzymywać się od picia. Wobec tego mogłem sobie pozwolić na picie, ilekroć nawiedzała mnie ochota. Około 5 miesięcy krążyłem wśród wysp Hawaj. Znalazłszy się na lądzie, piłem. Piłem nawet więcej, niż przywykłem do tego w Kalifornii przed ową podróżą. Miałem też wrażenie, że ludność w Hawaj pije nieco więcej niż ludność stref o klimacie bardziej umiarkowanym. Nie chcę upiększać sytuacji i gotów jestem odstąpić od tego twierdzenia o krajach bardziej odległych od równika. Na domiar Hawaj dość jeszcze odległe jest od równika. Im bardziej zapuszczałem się w tropy, tem więcej pili ludzie, tem więcej piłem i ja. Z Hawaj popłynęliśmy do Marquez. Podróż trwała dni 60. Podczas tych dni 60 ani razu nie ujrzeliśmy lądu, ani żagla, ani dymu z parowca. Lecz już z początkiem tej drugiej podróży kucharz, przeszukawszy dokładnie statek, zrobił odkrycie.
Na samym spodzie znalazł on głęboko ukryty tuzin butelek angeliki i muszkateli. Dostały się one na pokład ze spiżarni wraz z domowymi konfiturami i majonezem. 6 miesięcy upału na statku spowodowało dziwną przemianę tego ciężkiego wina. Skosztowałem. Delicje. I odtąd dzień w dzień, w południe, gdyśmy poczynili dokładne pomiary i oznaczyli położenie geograficzne naszego statku, wypijałem pół szklanki wina, wywołującego niezwykłe podniecenie. Przenikało ono do najgłębszych tajników mej duszy, opromieniając już i bez tego cudowny czar morza. Przyłapałem się wreszcie na tem, że co rana, siedząc w kabinie i wyciskając z siebie w pocie czoła 1000 wyrazów, z utęsknieniem wyglądałem tego codziennego wydarzenia południowego. Najgorsze, że musiałem się trunkiem dzielić, a końca podróży nie można było jeszcze przewidzieć. Żal mnie ogarnął, że nie ma więcej niż 12 butelek, a gdy i te się skończyły, żałowałem, że dzieliłem się napojem. Spragniony byłem alkoholu i niecierpliwie wyczekiwałem przybicia do Marks. W ten sposób wylądowałem na Marquez, spragniony jak smok. Spotkałem na Marquezach sporo białych ludzi, garść wyniszczonych chorobami krajowców, cudowny krajobraz, moc rumu i bezmiar absyntu, lecz ani wódki, ani ginu. Ordynarny rum parzył usta, a wiem o tem, gdyż go kosztowałem. Umiejąc się jednak przystosować, zdecydowałem się na absynt. Kłopot był z tem, że trzeba było wypić nieprawdopodobną wprost ilość, zanim człowiek odczuł najlżejszy skutek. Wypłynąwszy z Marquez, miałem na pokładzie dostateczny zapas absyntu, by wytrzymać z nim do Tahiti, gdzie zaopatrzyłem się w szkocką i amerykańską wódkę, nie próbując już podróży na sucho od portu do portu. Proszę mnie jednak źle nie rozumieć. Nie ma tu mowy o pijaństwie w zwyczajnym tego słowa znaczeniu, jak zataczanie się na wszystkie strony lub zupełne zamroczenie zmysłów. Regularny i doświadczony pijak nigdy tak nisko nie upada. Pije dla dodania sobie animuszu, uzyskania przyjemnego nastroju i na tem koniec. Unika natomiast starannie wypicia ponad miarę, to jest do obrzydliwości i upokarzającej skutkiem upicia się utraty przytomności. Do czego taki pijak dąży, to dyskretne i rozkoszne półzatrucie. Czyni tak przez 12 miesięcy w roku, bez żadnych na pozór dolegliwości. Setki tysięcy takich żyje dziś w Stanach Zjednoczonych po klubach, hotelach, własnych domach. Ludzie, którzy nie będąc nigdy pijanymi, rzadko są trzeźwi, jakkolwiek się do tego nie przyznają. Wszyscy oni łudzą się, jak i ja się łudzę, że w grze tej są górą.
Na morzu bywałem jako tako wstrzemięźliwy, za to na lądzie piłem więcej. W tropach, jak się okazało, potrzebowałem jeszcze więcej alkoholu. Fakt to zresztą znany, że w krajach podzwrotnikowych biali piją okropnie. Białej rasie tropy nie odpowiadają. Skóra białych nie chroni ich przed zbyt silnym działaniem rozżarzonego białego światła. Promienie ultrafioletowe i inne niewidoczne, a nie mniej intensywne promienie o wyższej szybkości drgania na górnej granicy widma przenikają i niszczą tkanki, podobnie jak promienie X zniszczyły organizmy badaczy, nim poznano niebezpieczeństwo. Biali podlegają w tropach w wysokiej mierze skutkom zmiany klimatycznej. Stają się okrutnymi, dziczeją, popełniają czyny tak srogie, że w swoim rodzinnym kraju nie mogliby nawet o czymś podobnym pomyśleć. Stają się nerwowymi, bardzo drażliwymi i rozpaczliwie niemoralnymi. Piją nawet, gdy przedtem nie znali alkoholu. Pijaństwo jest jednym z objawów zwyrodnienia białych, wystawionych przez zbyt długi czas na działanie białego światła. Wzrost konsumpcji alkoholu jest w takich wypadkach automatyczny. Tropy to nie miejsce na długi pobyt. Ludziom tym wydaje się, że są skazani na śmierć, obojętne jaką. Piją więc na umór, przyspieszając ten proces. A czynią tak, nie zastanawiając się nad tym zbytnio. Choroba słońca dotknęła mnie również, mimo dość krótkiego pobytu pod równikiem. Przez tych parę lat piłem bardzo dużo, jednakże znów muszę ostrzec przed nieporozumieniem. Przyczyną picia nie była ani żadna choroba, ani samotność w podróży. Byłem silny jak byk i opierałem się przez szereg miesięcy chorobie słońca, targającego moje nerwy i żrącego me tkanki. Przez cały czas podróży wśród Nowych Hebryd, Wysp Salomona oraz niezliczonych atollów pod brzemieniem słońca podzwrotnikowego, trawiony malarią i cierpiąc na chorobę przypominającą trąd biblijny, mając skórę owrzodzoną boleśnie, pracowałem za pięciu. Żeglowanie wśród raf i skał, szczelin i nieoświetlonych wybrzeży wysp koralowych to praca wymagająca, mężczyzny nie lada, a na pokładzie byłem jedynym żeglarzem. Nikt nie umiał sprawdzić moich obliczeń i nie mogłem się zdać na nikogo wśród tych zdradliwych raf przy zupełnie ciemnych nocach. Straże odbywałem sam jeden. Nie miałem nawet jednego marynarza na zmianę. Byłem równocześnie majtkiem i kapitanem. Bywałem nieraz przez 24 godzin na straży, mając rzadko sposobność zdrzemnięcia się. Po trzecie, byłem sam lekarzem, a musicie wiedzieć, że praca lekarza na pokładzie snarku wymagała również całego człowieka. Cała załoga cierpiała na malarię, prawdziwą tropikalną malarię, zabijającą w ciągu 3 miesięcy.
Wszyscy pokryci byli gnijącymi wrzodami i bolesnymi japońskimi krostami ngaringari. Kucharz Japończyk zwariował z nadmiaru boleści. Jeden z moich żeglarzy, Polinezyjczyk, dogorywał na czarną febrę. Tak, tak. Była to praca mogąca pochłonąć całego człowieka, a ja leczyłem, badałem, rwałem zęby, nie mówiąc o drobnych przypadkach jak zatrucie żołądka lub jadowite ukąszenie, z których ratowałem moich ludzi. Po czwarte, byłem literatem. W pocie czoła pisywałem 1000 wyrazów dzień za dniem, chyba że mnie powaliła febra lub wstrętna burza przewracała mi rankiem statek. Po piąte, byłem podróżnikiem, badaczem, pragnącym oglądać i notować widziane cuda. W końcu, a więc po szóste, byłem panem i władcą załogi, zwiedzającym obce kraje, w których goście są zjawiskiem nadzwyczajnym. Byłem zatem zmuszony do godnego reprezentowania mego stanowiska społecznego. Podejmowałem na pokładzie, będąc na lądzie, wzajemnie podejmowany przez plantatorów, kupców, gubernatorów, kapitanów okrętów wojennych, przez tatuowanych królów ludożerców lub ministrów tychże, którzy czasem miewali na sobie nawet przepaskę bawełnianą. Naturalnie piłem. Piłem z gośćmi i gospodarzami, piłem też sam. Praca za pięciu, zdaje się, usprawiedliwiała me picie. Alkohol dobrze robi człekowi przepracowanemu. Zauważyłem, jak moja mała załoga, wyciągając ciężką kotwicę z głębokości 40 węzłów, ziajana i trzęsąca się, upadała ze znoju po półgodzinnej mordędze, a potem stawała na nogi, ożywiona kilkoma łykami mocnego rumu. Zaczerpnęli tchu, wytarli usta i stawali znów ochoczo do pracy. A gdy nieraz przyszło wyciągać snarka na prąd, stojąc po szyję w wodzie, a febra trzęsie wszystkimi, widziałem, jak ordynarny rum pomaga w pracy. Oto nowa cecha wielostronnego Johna Barleycorn. Rzuca się to w oczy, że tworzy on po prostu z niczego. Wydobywa świeże siły z zupełnie wyczerpanych. Upadający ze znużenia powstaje do nowych trudów. Chwilowo daje faktyczny przyrost sił. Pamiętam, jak sypałem w kotłowni parowca węgiel przez 8 piekielnych dni i jak przez tych dni 8 karmiono nas przeważnie wódką. Pracowaliśmy przez cały ten czas na pół pijani, a bez wódki bylibyśmy na pewno nie wytrzymali tego zgartywania węgla. Siła, której użycza John Barleycorn, nie jest bynajmniej fikcyjną. Jest to prawdziwa, rzeczywista siła, ale wydobyta ze źródeł ostatecznych, za co w końcu trzeba płacić, i to płacić z procentem. Po cóż jednak lichy człowiek ma spoglądać tak daleko w przyszłość? Wita więc chwilowy wzrost sił z radością, nie zastanawiając się nad tym głębiej. I tak niejeden przepracowany kupiec, rzemieślnik i ciężko pracujący robotnik dzięki temu nierozumieniu powędrowali szlakiem Johna Barleycorn.
Doceniasz? Subskrybuj.